Witajcie moi drodzy, Krzysztof na kanale Krzynol Garage. Octavia jeden, słuchajcie, zobaczcie, gdzie jestem w moim starym garażu. Bo w tamtym stoi inna robota. A tutaj mam Octavię jedyneczkę koleżanki klubowej naszej, z Octavii klubu. Słuchajcie, przypadłość tu jest taka, ktoś tu widzę walczył z nakładką. Tutaj jest problem z zamkiem. Patrzcie, co się dzieje. No nic się nie dzieje. Ten zamek mechanicznie się ani nie zamyka, ani nie podaje sygnału do, yy, wiecie, do komfortu, żeby zamknął resztę drzwi. Z tamtej strony można to zrobić, z tamtej strony działa. Także nie wiem, ten zamek, te mikrostyki, wiecie co, ja niby słyszę, albo nie słyszę. Trudno powiedzieć. Trudno powiedzieć. To jest konstrukcja taka w Octavii jeden, że to jest dwa tysiące dwa, to jest już F L-ka, tak? Bo dwa tysiące jeden był Octavia jeden F L, to już ma sterowniki w drzwiach zapewne. I ja myślę, że tutaj zamek już zamówiłem, no bo jak on mechanicznie nie chce, też, też go elektrycznie pociąga, no trudno mi powiedzieć, już nie pamiętam. No w każdym razie, no i tak do testu musi być zamek. Do takiego auta to wiecie co, zamawiamy zamek yy, najtańszy jaki jest tam, jaki znajdziecie. Żeby pochodził jeszcze te ileś lat. Yy, a szkoda wydawać tam jakiejś specjalnej kasy. siedemdziesiąt złotych kosztuje zamek, więc nie ma co. Yy, w każdym razie, żeby dobrać się do zamka, to i tak trzeba zdjąć tapicerę. O, ten zamek coś nie tak w ogóle nie, nie odbija. W ogóle nie, nie, nie ma ciągnięcia. O. Drzwi jak się rozbiera tapicerę w takiej Octavii. Dookoła śrubeczki. No nie ma żadnych zatrzasków, klipsów, tylko takie śrubki. Takie malutkie na Torxa piętnaście tutaj dookoła. Na dole, na zewnątrz i z tej strony na zewnątrz. Tu w środku, o patrzcie, tutaj już coś niedokręcone, śruba luźna. Nie ma do czego być przykręcona. Tu jest śrubka. Tu powinna być śrubka. O, tam widzicie, tylko jest wyrwane. Nie ma śrubki. Także tylko te dwie trzymające rączkę. I dobieramy się do tego sterownika, bo tutaj też częstą przypadłością było to, że gniły... Tam jest trzecia. Że gniły te sterowniki tutaj, które są w drzwiach. I ich wtyczki, piny, no różne cuda się działy. Dobra, ja to odkręcę, zdejmę, no bo teraz to już wystarczy zdjąć, odpiąć klamkę, co tu jest do odpięcia. To muszę odpiąć, tu też jest niezły patent, ale jak działa.
I ja to zdejmę, dobra? Ja to zdejmę, dajcie mi to zdjąć. No i mamy. Wtyczki trzeba podpinać, tutaj zdjąć ten maskownicę, trójkącik ten taki z głośnikiem, odpiąć i tak dalej. Słuchajcie, no minusem tutaj Octavii jedyneczki jest to, że tutaj oryginalnie jest taka albo gąbka, albo taka folia. Jest to element, który jest obecnie niedostępny już. Nie ma go w sprzedaży. Was opytałem, nie ma. Yy, znaczy tam dzwoniłem. Nie ma. Może na zamówienie jakieś ileś tygodni byłby gdzieś, ale nie ma. O, tutaj jest, to, to wypadło. To było tu, nie? To są takie te, te do śrubek, takie śmieszne. Tak powinno być. No to dowieszmy się, no co ja tutaj mam zrobić? No to, to wszystko jest już takie, jakie jest. I tak to wygląda i tak będzie to wyglądało w Octaviach jedyneczkach. Chyba że ktoś jakąś folię sobie dotnie, yy, jakąś taką specjalistyczną. To wtedy jo, ja to tu podkleję na taśmę srebrną oczywiście, żeby to tu w miarę się trzymało, nie? No ale to właśnie tak to wygląda. Do wymiany zamka trzeba to zerwać. Kiedyś to było takie fajne folie, to komplet kosztował sto pięćdziesiąt złotych. Tych folii na te drzwi. Trzeba było kiedyś kupić kontener. O kurwa. To tutaj zaraz się okaże, że to, to w ogóle nie zapięta guma. Popękane. No ale nie ma jakichś przerwań. Lekko pęknięte, owszem tak, ale słuchajcie, to się dzieje może nie tam, a może tam. Układ komfortu musiałbym, ja tu podłączałem kompa, bo tutaj się zazwyczaj rzeczy dzieją cudaczne. O, jest ta wtyczka taka. I tutaj gnije na przykład ta wiązka, nie? Co my tu mamy? Ładnie tu mamy. Nie czuję tam pinów jakichś, których pogniecionych czy coś. No i bądź tu mądry teraz, nie? Bez sprawnego, zam bez, bez sprawnego zamka, bez zamka, który mam pewność, że będzie chodził, to ja tutaj dużo nie zrobię. Bo, bo no trudno mi się odnieść. Co to jest? Tu jakieś rozdzielenia przewodów? Zielone. Gdzie to idzie? O kurwa.
Musimy się, wiecie co, chyba wspomóc schematami troszkę. To jest ten nasz sterownik w drzwiach. To jest zamek. No i zobaczcie, z zamka raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem przewodów idzie z zamka bezpośrednio do sterownika, nigdzie nie, nie idą. Tu wchodzi masa, na brązowym przewodzie wchodzi masa. Zobaczcie, i ta masa jest przeciągnięta przez cały zamek tutaj. I to są mikrostyki zamknięcia drzwi, zamknięcia centralnego zamka. To, te, to jest drugi chyba mikrostyk zamknięcia drzwi i zapalający jednocześnie lampkę. A te dwa to są lewo, prawo, to jest obrót kluczyka w, we wkładce i zamknięcie, otwarcie drzwi. Te dwa, biało-żółty, czarno-żółty. Tu jeszcze jest, a no tu jest masa gdzieś tam. Dalej masa na lampkę. I już. I to idzie z zamka bezpośrednio do sterownika, to nie przychodzi nigdzie. Jakby tutaj podać, słuchajcie, jakby, no bo ten zamek działa tak, że jeżeli zamkniemy prawe drzwi, tu pilota nie ma. Więc zamkniemy z zameczka, z klamki, z wkładki prawych drzwi, to samochód się cały zamyka. Wszystkie drzwi się zamykają, więc ten silnik tutaj działa. Tak? Nie ma informacji, nie ma sygnału, nie ma sterowania z tego miejsca. Stąd tu i stąd tu. No i to, no to, no to co? Albo się tu zepsuła wiązka stąd dotąd, albo ten mikrostyk nie działa. No, no bo jakie inne wyjście jest? No nie ma żadnej reakcji na przekręcenie kluczyka w lewo, w prawo. No trzeba by się do tego jakoś dobrać. Biało-żółty, czarno-żółty, schwarz-gelb, weiß-gelb. I jakby tu podać masę, no, tak, bo tu jest masa. Tu wchodzi masa. Może tu nie ma masy. Lampka drzwi się zapala, nawet nie zwróciłem uwagi. Hmm. No dobra, chodźmy do tego auta. Trochę popatrzmy, co tam są te, te, te druty podłączone, w które miejsca i po co one tam idą. Nie chce mi się tego diagnozować, masakra, to nie o to chodziło. Hmm. No tak. Spójrzmy na te przewody, ale najpierw zobaczcie, co tutaj znalazłem. Tutaj pod tym jedną izolacją był yy, ten przewód w ogóle nie, nie, nie połączony, tylko skręcony, rozpadł mi się w rękach. To jest główne zasilanie, ale w, na, nareszcie wam powiem, nie widzę jakichś pęknięć nareszcie przewodów. Może i pęknięcia jakieś są, natomiast nie ma, no bo są pęknięcia, natomiast nie ma przerwań żadnych, więc to tam jeszcze pojeździ. Tutaj ostrożnie z tym, bo tu jest cały czas zasilanie, nie? No muszę tego tutaj zlutować, żeby cokolwiek tutaj za- zacząć działać. A natomiast patrzcie tu. Żółto-biały i Czarno-żółty. Ten jest biało-żółty, czy tam żółto-biały. Biało-żółty i ten. I z tych dwóch, to jakieś zaciśnięte tuleje. I z tych dwóch są pociągnięte te dwa przewody, te dwa przewody, te dwa przewody i to są te dwa przewody, które wchodzą gdzieś do środka. No po co tutaj ukraść ten sygnał? Może teraz to fałszuję, to jakieś zwarcia idą? Może to wystarczy odciąć. No bo ten żółty, ten biało-żółty i ten czarno-żółty, ten, one idą, te dwa idą sobie, słuchajcie, tu. Nigdzie indziej, nigdzie indziej. To powinno iść sześć przewodów. No to jest ta masa. Te dwa od, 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 odstawiam, bo te dwa to są, te dwa to jest ta lampka. Co to jest? Tak, to jest lampka, ta, ta czerwona u góry tutaj. No i to powinno być sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I te dwa to jest osiem. No to jeżeli tutaj pojawi się masa, masa, co by oznaczało przekręcenie kluczyka tam w zamku, to tu na którymś z tych w jedną lub w drugą stronę pojawi się masa, to ten sterownik powinien zareagować i wysłać do pozostałych drzwi sygnał zamknij. No to ja to ręcznie tutaj musiałbym wykonać to podanie masy nie zamkiem, no bo, bo zamek i tak swoją drogą, ale sprawdźmy to, tylko najpierw to naprawię. No dobra, tam jest zrobione, kilka połapałem, które były pęknięte, ale no nie ma nic urwane. Tą ramkę trzeba wyjąć z drzwi, stąd i wsadzić gumę i teraz ją się tu jednym ruchem się wklikuje, nie? Obsadzić gumę w niej. Natomiast tu odkryłem takie rzeczy. Po co, co ktoś, ktoś miał tutaj na myśli? Jakby to była wiązka nowa, tu, tu ucięta w tym miejscu i położona nowa, ale nie wszystkie są ucięte znowu. Tu są połączone ze sobą, no. W jakim celu? To jest silnik. To nie wiem, co to jest. Szary. To jest drugi silnik pewnie. Dwa silnik. Te dwa to są właśnie y, od zamka. I inne to są mikrostyki drzwiowe tam i coś tam. No i tutaj jest, tu sobie obrałem. I zaraz damy tutaj. Co to jest to? Co to jest to? I to niebieskie. Co to jest? Odcinam to. Zobaczcie, co znalazłem, bo chciałem sobie otworzyć szybę z drugiej strony, żeby móc tam testować zamkiem. Ale zobaczcie na to, nie wiem, czy zobaczycie z tej perspektywy. Widzicie tam tego pina? Jednego?
Który jest wygięty i nie siedzi w swojej dziurce. No, może tak. Jak go wyprostuję, to on się złamie i wtedy ten cały przełącznik jest do wywalenia. Ale i tak nie siedział w swoim gnieździe. Ciekawe, nie? Ciekawe, czy to, to nie robiło jakiegoś zwarcia. No to coś ich popodłączałem. Zobaczcie, jak to działa. Nie mamy zapłonu. Podłączyłem ten panelik i teraz tak. Zamykanie. Tylko ten zamek, no świruje, zobaczcie. Robię mu zamknięcie i on odbija, nie? Odbija, czyli tam ma wywalone coś tam sobie. Dobra, nieważne, on do zmiany. Otwieranie, ale patrzcie teraz tak. Tu już sobie znalazłem, że ten to jest otwieranie. Ten niebie, ten to akurat jest czarno-żółty, tak? Dotykam, leci otwieranie po samochodzie. No to ten w takim razie żółto-biały powinien robić za zamykanie, a on nie robi. On nie robi. No to jest masa podłączona. Właśnie tu masa gdzieś tam. O. Tam masa. I ten robi otwieranie. No i zamknięty, więc pokażę wam. Zamknij. Ten się nie zamyka, ale tamto się zamyka. Zobaczcie, zamknęły się i robię otwieranie. To, to tak jakbym z, z, z kluczyka. No właśnie zrobiłem. Jeszcze raz. Zamknij. Otwórz za pomocą kluczyka. No i co wy na to? I co wy na to? Nie działa sygnał otwierania. Nie działa sygnał zamykania. Ten nie działa. Z kluczyka. Czyli ten. Tu masę podaję. Otwieranie działa. To teraz pytanie, czy jest przejście stąd dotąd, nie? Trzeba stąd dotąd pomierzyć i pytanie, czy ten jest sprawny, a takiego czegoś nie mam. Takiego. Zamek założony, zamknięty. Patrzcie. Otwieranie. Sam się odwiesił jakby. Zamykanie. Otwieranie. O, patrzcie, już nie działa. Kurde, właśnie ma, ma, ma takie zwisy. A to wtedy? A to też wtedy nie działa. Widzicie?
Co tu się tak zawiesza dziwnie? No, kliknął jakiś przekaźnik, może za dużo się bawiłem drzwiami. Tu chyba... Może gdzieś popękane jest jeszcze? Przed chwilą, do sekundy temu. O! To jak to działa, to to też powinno działać. O. Takie jakby miało jakieś... No, czyli to jest sygnał z zamka po przekręceniu kluczyka. A co się stanie, jak przekręcimy kluczyk? Nie ma w ogóle sygnału. Nie ma. No tutaj zamek jest wywalony. Poza tym on raz, no teraz się rozruszał, nie? Się rozruszał, chodzi góra-dół, ale przed chwilą jeszcze nie chodził i jak postoi, to znowu nie będzie chodził. Także dobra. Trzeba poczekać na sprawny zamek. Ja sobie pomierzę te wiąz- wiązki stąd dotąd. Ja sobie zaraz wezmę miernik i pomierzę, a tak czekamy na zamek, wsadzimy nowy zamek i zobaczymy, co dalej. Tam jest taka śrubka. Tam jest śrubka na Torxa dwadzieścia, którą trzeba wy, wykręcić, nie, nie do końca, tylko tak do takiego oporu lekkiego. I wtedy można wyjąć bębenek. Tak myślałem przez chwilę, słuchajcie, że ten bębenek, że ten bębenek nie ma tego popychacza, nie? Ale ma, ma i się kręci. Ma i się kręci. O. W lewo i w prawo. I że to nie popycha tego zamka, ale nie. Nie, tam wszystko wygląda, że jest ok. No więc tu nie ma ze, ze styku. Sprawdziłem przed chwilą tą wiązkę. Przedzwoniłem od końca do końca. Wszędzie jest połączenie, nie ma tutaj żadnych przerw. Szarpałem, nie ma. No więc trzeba wywalić zamek. No to co? Tą śrubeczkę odkręcamy. Luzujemy taki, taką opaskę, która ściska bębenek. Wyciągamy ten bębenek tutaj normalnie. Nie wiem, po co tak ktoś tutaj to poniszczył. Yy, ściągamy tą linkę od klamki. No, klamka może sobie już tutaj być, mi tam nie przeszkadza. To już do środka. No i teraz tak, tutaj są te dwie śruby klasycznie do zamka. Ale żeby to wykonać, yy, wyjęcie samo zamka, zobaczcie, on jest tu w kolizji z, z, ze ślizgiem szyby. Więc tutaj szyba do góry, do wyjęcia, ale tu w, w Octavii szyba, w jedynce szyba jest, tam są śruby, nie? Śruby, które ściskają takie gumowe uchwyty. Trzeba to rozkręcić, szybę, szybę, szybę do góry wyjąć. I to myślę, że tą śrubkę popuścimy. Tu też jest jakaś druciarska śrubka, bo powinna być tego typu. I to na bok się tylko wy-, prze, prze, przesuwa i zamek wtedy można wyjąć. Nie mam gdzie tu postawić kamery w tym garażu, żeby wam to nagrać w jakiś sposób.
Może gdzieś tu? Może stamtąd? O tak jakoś?